Pole magnetyczne. Niewidoczna sieć, która otacza naszą planetę i inne obiekty we wszechświecie. Jego źródłem jest niezwykły mechanizm. To tak zwane dynamo magnetohydrodynamiczne. W tym programie pokażemy, jak działa i jakie jest jego znaczenie dla warunków na Ziemi i w naszym kosmicznym otoczeniu. Zapraszamy na Astronarium.
Na dźwięk słowa dynamo większość z nas ma zapewne przed oczami taką oto rowerową prądnicę. Tylko jaki związek coś takiego może mieć z procesami, jakie obserwujemy we wszechświecie? Rowerowe dynamo działa dzięki zjawisku indukcji elektromagnetycznej. W środku znajduje się magnes, który możemy wprawić w ruch obrotowy. Wirując, powoduje on powstawanie ładunków elektrycznych w otaczającej go cewce. W tym przypadku widzimy zatem, jak zmiany pola magnetycznego generują pole elektryczne. Właśnie na tym polega indukcja elektromagnetyczna. Rzecz w tym, że to zjawisko działa także w drugą stronę. I to przepływ prądu może być dla odmiany źródłem pola magnetycznego. Podobne zjawiska, jakie pozwalają nam zasilić rowerową lampkę, zachodzą także we wszechświecie, tyle że w zupełnie innych skalach. Działanie tak zwanego dynama magnetycznego obserwujemy na Ziemi, na Słońcu, a nawet w przypadku całej galaktyki. Przekonajmy się, jak właściwie działają te procesy i jaki wpływ mogą mieć na nasze kosmiczne otoczenie.
Wyprawę śladem kosmicznego dynama zaczynamy od naszej własnej planety. O tym, że Ziemia posiada pole magnetyczne, może się przekonać każdy użytkownik kompasu. Zrozumienie, dlaczego igła magnetyczna zawsze wskazuje północ, nie było jednak prostym zadaniem. Profesor Marek Lewandowski zajmuje się badaniem ziemskiego magnetyzmu w Instytucie Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Jak mówi, dopiero niedawno udało się zrozumieć, że pole magnetyczne naszej planety powstaje głęboko w jej wnętrzu, w procesie, który zyskał miano geodynama.
Pierwszym, który zorientował się, że Ziemia może być magnesem, był Gilbert. To było na początku siedemnastego wieku, tysiąc sześćsetny rok. Zauważył, że w różnych miejscach, jak podróżował na Ziemi, jego kompas, igła magnetyczna, która już wtedy była znana, ustawia się zawsze w jednym kierunku, nawet jeżeli on z tą igłą się obróci, a jak przemieści się po Ziemi, to wówczas nawet i inklinacja tej igły jest odmienna w różnych miejscach. A zatem określił, że Ziemia ma biegun północny, że ma również biegun południowy i że sama w sobie jest magnesem. Nadal nikt nie wiedział dlaczego, ale przypuszczano, że po prostu we wnętrzu Ziemi jest bardzo silny magnes. Potem z kolei odkryto, że jądro Ziemi jest płynne, dlatego że nie przewodziło fal sejsmicznych tak, jak przewodził płaszcz, czyli skały w stanie stałym. Jeżeli jądro było płynne, to wiemy, że żelazo traci swoje właściwości magnetyczne i w ogóle ciała w stanie płynnym nie mają momentu magnetycznego zewnętrznego. I dopiero wtedy zaczęto się zastanawiać, jaki może być mechanizm w takim płynnym jądrze, który powoduje, że będzie ono generowało pole magnetyczne. I Larmor, to był rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty, wpadł na pomysł, że w takim płynnym jądrze działają prądy elektryczne, które generują pole magnetyczne. Przedstawił swoją koncepcję takiego dynama, ziemskiego dynama, które generuje pole magnetyczne.
Dopiero w połowie dwudziestego wieku istnienie geodynama potwierdziły badania magnetyzmu skał. Okazało się, że ich własności różnią się w zależności od epoki geologicznej. Był to dowód, że pole magnetyczne Ziemi nie jest stałe, a jego zmiany są efektem dynamicznych procesów, do jakich dochodzi w płynnej części jądra naszej planety.
W ciekłym jądrze mamy prądy konwekcyjne. One się poruszają radialnie, czyli na zewnątrz. Ale mało tego, że one się poruszają na zewnątrz, tam ulegają lekkiemu ochłodzeniu i z powrotem wracają w kierunku do centrum Ziemi, to jeszcze ze względu na ruch obrotowy Ziemi, ruch takiej komórki konwekcyjnej da się opisać najlepiej korkociągiem. Ponieważ te pola generowane przez komórki konwekcyjne są zakrzywiane razem z komórkami, to istnieje pewna składowa, która przebija się na zewnątrz Ziemi. I to pole obserwujemy. I to pole nie jest polem stałym, jest polem zmiennym, a zmienność tego pola pokazuje nam na dynamikę procesów w jądrze Ziemi.
Badania skał w skorupie ziemskiej pokazały, że pole magnetyczne naszej planety bywało silniejsze lub słabsze. Zdarzało się również, że podlegało inwersji i całkowicie odwracało swoją biegunowość. Gdyby ponownie tak się stało, kompasy zamiast północy zaczęłyby wskazywać południe. A choć efektów działania geodynama na co dzień nie zauważamy, jego zmiany mogą mieć istotne znaczenie dla całej naszej cywilizacji.
Dla nas samych to pole magnetyczne nie jest istotne. Patrzę na północ, to patrzę w kierunku wektora, który ma pięćdziesiąt tysięcy nanotesli. Jak patrzę w tę stronę, to ma minus pięćdziesiąt tysięcy. Więc różnica jest ogromna, ale przez nas nieodczuwalna. Ona może być przez nas odczuwalna wtedy, gdyby zniknęło z powierzchni Ziemi. Taka historia zdarzyła się swego czasu na Marsie. Planeta bez pola magnetycznego w naszym układzie planetarnym poddawana jest oddziaływaniu wiatru słonecznego. Wiatr słoneczny to jest w gruncie rzeczy prąd taki strumieniowy o ogromnej energii. Cząstki wiatru słonecznego, padając na Ziemię, oddziałują z materią w bardzo wyraźny sposób, wchodząc w interakcję na przykład z naszym organizmem, z naszą skórą, oddziałują na nią również bardzo silnie i szkodliwie. A więc żyjemy pod pewnym parasolem, pod pewną przykrywką pola magnetycznego, które odpycha te cząstki na zewnątrz i one docierają do Ziemi nie z taką intensywnością, jakby docierały wtedy, kiedy by pola nie było. Sprawa się trochę komplikuje, dlatego że przy owych inwersjach pola magnetycznego, czyli zmianie biegunowości, Ziemia traci dużą część swojego pola magnetycznego. Zostaje mniej więcej dziesięć procent tego pola. Nasza cywilizacja, szczególnie ta rozwinięta w ostatnich dwustu do trzystu latach, rozwijała się wtedy, kiedy pole geomagnetyczne było silne. Odsłonięcie naszych technologii na wiatr słoneczny niesie ze sobą bardzo duże ryzyko dla technologii chociażby przesyłowych, bo wtedy indukują się dodatkowe pola elektryczne we wszystkich liniach przesyłowych naziemnych, co może powodować znaczące przetężenia i przepięcia tych instalacji i może prowadzić do awarii elektrowni na dużą skalę. Napisaliśmy na ten temat artykuł mówiący o tym, że nasza cywilizacja w takiej formie, jak jest obecnie, nie, nie doświadczyła jeszcze nigdy tak niskiego natężenia pola geomagnetycznego. To nie musi być inwersja, żeby nam zaszkodziła, to może w mniejszym stopniu życiu biologicznemu, ale infrastrukturze może zaszkodzić bardzo, bardzo wyraźnie, w sposób nam nieznany.
Na razie ziemskie pole magnetyczne zapewnia nam skuteczną osłonę przed bombardowaniem wiatru słonecznego. Co ciekawe, natężenie płynących od Słońca cząstek także ma związek z działaniem mechanizmu dynama.
Słońce to ogromna kula rozgrzanego i zjonizowanego gazu. W jego wnętrzu, w warunkach ogromnego ciśnienia, nieustannie zachodzą procesy fuzji termojądrowej. Ale to nie wszystko, co dzieje się pod powierzchnią naszej dziennej gwiazdy. Gotująca się plazma podlega nieustannym ruchom, które napędzają mechanizm podobny do geodynama we wnętrzu Ziemi. Profesor Paweł Rudawy jest heliofizykiem z Uniwersytetu Wrocławskiego. Jak mówi, słoneczne dynamo jest źródłem cyklicznych zmian aktywności naszej gwiazdy. Efekty jego działania są zatem doskonale widoczne.
To, że Słońce ma pola magnetyczne, bardzo łatwo stwierdzić obserwacyjnie. Nic innego jak plamy słoneczne to jest prosty rezultat występowania lokalnych, bardzo silnych pól magnetycznych. Plama słoneczna to jest obszar atmosfery Słońca, w której temperatura jest wyraźnie niższa niż temperatura otoczenia. Ze względu na to, że w zewnętrznych warstwach Słońca bardzo duża część energii transportowana jest przez konwekcję, a jednocześnie w warunkach występowania bardzo silnego pola magnetycznego ta konwekcja jest tłumiona. W obszarach, gdzie jest bardzo silne wertykalne pole magnetyczne, mamy wyraźny deficyt ilości energii docierającej w tym miejscu do powierzchni Słońca, a deficyt energii oznacza, że plazma jest po prostu chłodniejsza.
Obserwując atmosferę Słońca, znajdziemy więcej dowodów na działanie magnetyzmu. Ogromne pętle magnetyczne to nic innego jak strumienie plazmy płynącej wzdłuż linii pola magnetycznego. Wszystkie te zjawiska są efektem mechanizmu dynama, jakie działa we wnętrzu naszej gwiazdy.
Jeżeli byśmy próbowali sobie przedstawić mechanizm działania tak zwanego dynama słonecznego, to jest to w zasadzie cały czas współdziałanie pola magnetycznego z dynamicznie przemieszczającą się plazmą. Przy czym, jeżeli umieścimy linkę w zbiorniku z wodą i zamrozimy tą wodę, to linka zostaje w tej wodzie, w tym lodzie już uwięziona. Paradoksalnie, w supergorącej plazmie o temperaturze wielu tysięcy stopni, która składa się praktycznie wyłącznie z swobodnych cząstek, jonów i elektronów, mamy do czynienia z bardzo podobnym zjawiskiem. Te jony i elektrony nie mogą poruszać się w poprzek pola magnetycznego. Nazywamy to wmrożeniem pola magnetycznego w plazmę. I wyobraźmy sobie teraz, że analizujemy rotację zewnętrznej warstwy Słońca. W okolicach równika plazma potrzebuje około dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu dni, aby obiec cały blok słoneczny. W okolicach bieguna ten okres jest znacznie dłuższy, około trzydziestu dwóch dni. To nazywamy rotacją różnicową. Jeżeli teraz wyobrazicie sobie Państwo, że początkowe pole poloidalne, czyli takie pole troszkę przypominające pole ziemskie, rozciągające się od bieguna do bieguna, jest zanurzone w rotującej różnicowo plazmie, to oczywiście ta najszybciej rotująca w okolicach równika plazma zaczyna ciągnąć za sobą pole. Nakręca ją na wirujący blok słoneczny. W ten sposób to te linie, które rozciągały się najpierw od bieguna do bieguna, po pewnym czasie zostają rozciągnięte w kierunku równoleżnikowym, ale pole magnetyczne nieco przypomina gumową linę. Jeżeli rozciągamy to pole, to przekazujemy mu energię. A więc takie pole magnetyczne kosztem energii kinetycznej plazmy zyskuje energię, zyskuje natężenie. I tutaj dochodzimy do prawie że ostatniego etapu naszej opowieści. Otóż nasze słoneczko nie rotuje tylko różnicowo w warstwie konwektywnej, ale jednocześnie jego plazma wykazuje tak zwany przepływ południkowy, to znaczy cały czas przepływają gigantyczne strumienie plazmy od okolic okołorównikowych do okolic okołobiegunowych, a w okolicach okołobiegunowych dołem przy podstawie warstwy konwektywnej wracają ku równikowi. I cykl się zamyka. Oczywiście warto wspomnieć o monstrualnych energiach, które są z tym procesem związane. Dość powiedzieć, że taki typowy przejaw oddziaływania pól magnetycznych, które my nazywamy rozbłyskiem słonecznym, a takich rozbłysków na Słońcu średniej klasy może być kilka nawet na dobę w okresie maksimum aktywności, ma energię rzędu dziesięć do dwudziestej piątej dżuli. To jest tyle samo energii, co zużycie przez całą Unię Europejską przez sto trzydzieści sześć tysięcy lat albo dwa i pół miliarda megatonowych bomb wodorowych. Proszę sobie wyobrazić skalę tych zjawisk. To tylko dlatego, że mieszkamy na Ziemi odległej o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów od Słońca i dlatego, że chronieni jesteśmy własnym pancerzem magnetycznym magnetosfery ziemskiej. Jeden, jedyny rozbłysk na Słońcu nie jest dla nas ostatnim rozbłyskiem.
Mechanizm słonecznego dynama reguluje aktywność naszej gwiazdy. To od niego zależy, jak częste i jak silne są słoneczne rozbłyski, a także jak duże jest natężenie wiatru słonecznego. Wszystko to ma znaczenie dla warunków panujących w otoczeniu naszej planety. Na tym rola dynama we wszechświecie się jednak nie kończy.
Mechanizm dynama działa dzięki ruchom przewodzącego prąd ośrodka. W jądrze Ziemi jest to płynny metal, a pod powierzchnią Słońca gorąca i gęsta plazma. Jak się okazuje, ten sam proces może jednak działać także w niemal całkowitej próżni. Profesor Michał Hanasz z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika zajmuje się badaniem pól magnetycznych w galaktykach. Wykorzystuje komputerowe symulacje odtwarzające ich ewolucję. Jak tłumaczy, choć z naszego punktu widzenia przestrzeń międzygwiazdowa jest niemal całkowicie pusta, znajdziemy w niej cząsteczki niezwykle rozrzedzonego, zjonizowanego gazu. To właśnie one mogą być odpowiedzialne za powstanie dynama galaktycznego.
W warunkach kosmicznych duża część gazu jest obecna w postaci zjonizowanej. Jeżeli mamy gaz zjonizowany, to znaczy, że jest on przewodnikiem elektrycznym i w tym przewodniku mogą płynąć prądy elektryczne. Jeżeli mogą płynąć prądy elektryczne, to te prądy są źródłem pola magnetycznego. Ośrodek gazowy jest w, w, w ruchu, to znaczy płynie, ponieważ okrąża centrum galaktyki. Oprócz tego jest podatny na wszelkiego typu zaburzenia, takie jak wiatry gwiazdowe, wybuchy gwiazd, które powodują, że ośrodek staje się turbulentny, to znaczy jego ruch jest chaotyczny. W takim ośrodku pole magnetyczne ulega odkształceniu, które naśladuje ruchy gazu, to znaczy pole magnetyczne płynie razem z gazem. Nazywamy to wmrożeniem pola magnetycznego w ruchy gazu. I teraz można sobie wyobrazić, że jeżeli ośrodek rotuje różniczkowo, to znaczy w dysku galaktycznym gaz na orbitach bliższych centrum galaktyki krąży szybciej niż gaz na orbitach odległych. Wtedy linia pola magnetycznego ulega nawinięciu wokół centrum galaktyki. Prądy gazu unoszą różne części linii w różnych kierunkach. Także początkowo prosta linia pola magnetycznego staje się coraz bardziej zmierzwiona, coraz bardziej chaotyczna. Dla przykładu możemy posłużyć się takim paskiem. Jeżeli ten gumowy pasek jest unoszony, wtedy jest rozciągany, ponieważ różne części tego paska y, unoszone są z różnymi prędkościami. W innej sytuacji pasek zostaje skręcony, wobec tego może dojść do sytuacji takiej. Kiedy indziej ten pasek zostaje złożony podwójnie i w ten sposób z pojedynczej nici uzyskujemy nić podwójną, która jest dwukrotnie mocniejsza. I teraz, gdyby to była linia pola magnetycznego wmrożona w ruchy gazu, wtedy mielibyśmy sytuację taką, w której pole magnetyczne zostaje dwukrotnie wzmocnione.
Co sprawia, że gaz w galaktykach przemieszcza się, ciągnąc za sobą linię pola magnetycznego? Z jednej strony materia międzygwiazdowa wiruje wokół centrum galaktyki, ale to nie wystarcza. Potrzebne są jeszcze ruchy turbulentne. Ich źródłem okazują się wybuchy supernowych.
Supernowe są najsilniejszym źródłem turbulencji w ośrodku międzygwiazdowym. W trakcie wybuchu supernowej pojawia się fala uderzeniowa, która podgrzewa gaz do temperatury milionów kelwinów. Taki gaz ulega konwekcji. Oprócz tego w trakcie wybuchów supernowych przyspieszane są cząstki promieniowania kosmicznego. To są naładowane cząstki, elektrony i protony oraz inne jądra atomowe do bardzo wysokich energii. Stanowią one lekki, praktycznie nieważki składnik ośrodka międzygwiazdowego, który dąży w naturalny sposób do ucieczki, do, do wydostania się z dysku galaktycznego. I to jest jedno z głównych źródeł ruchów konwektywnych.
Przejawy obecności pola magnetycznego w galaktykach da się zauważyć w obserwacjach drogą radiową. Galaktyczne dynamo to jednak nie tylko naukowa ciekawostka. Obecność pola magnetycznego wpływa na procesy formowania się gwiazd, a przez to na całą ewolucję galaktyk.
Pole magnetyczne dostarcza jednego z kilku mechanizmów, które wpływają na tempo powstawania gwiazd. Tam, gdzie jest silne pole magnetyczne, kolaps grawitacyjny jest częściowo zahamowany, wobec tego gwiazdy powstają wolniej niż w sytuacji, gdyby pola magnetycznego nie było. Gdyby nie było pola magnetycznego i innych mechanizmów spowalniających powstawanie gwiazd, wtedy cała materia gazowa zapadłaby się w gwiazdy w ciągu kilkudziesięciu milionów lat. Jednakże wiemy, że galaktyki istnieją już od miliardów lat i ciągle jeszcze zawierają niezużyty, nieprzetworzony w gwiazdy gaz. Wobec tego właśnie pole magnetyczne jest jednym z tych czynników, które wpływają na dynamikę powstawania gwiazd.
Od magnetycznej tarczy na Ziemi, przez aktywność słoneczną, aż po tempo ewolucji całych galaktyk. Na wszystkie te zjawiska wpływa mechanizm dynama magnetohydrodynamicznego. Okazuje się, że ten niezwykły proces zachodzi w różnych miejscach we wszechświecie. Pole magnetyczne jest generowane wszędzie tam, gdzie obrotowi płynnego metalu lub plazmy towarzyszy konwekcja. Jednocześnie ma to ogromny wpływ na nasze kosmiczne otoczenie.
Naukowcy nadal nie do końca rozumieją wszystkie aspekty działania dynama magnetycznego. Na pewno warto je badać, bo jak się okazuje, może mieć ono wpływ na Ziemię, cały Układ Słoneczny, a nawet galaktykę, w której mieszkamy. To był program Astronarium. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.